Witaj na kolejnym szkoleniu z systemu E Z D R P. Tym razem zapraszamy Cię do wspólnego przyjrzenia się tematowi wysyłania korespondencji, a szczególnie jej rejestrowania. W systemie E Z D R P to właściciel sprawy odpowiada za przygotowanie i zainicjowanie wysyłki tradycyjnej. Choć ostatecznego wysłania dokonuje kancelaria, to jednak odpowiedzialność za jej przygotowanie leży po stronie pracownika prowadzącego sprawę. Spójrzmy na naszą sprawę. Dokumenty w aktach sprawy są już skompletowane, dokument został już podpisany, czas więc wysłać odpowiedź do nadawcy, od którego rozpoczęła się cała sprawa. W aktach sprawy zaznaczamy jeden lub kilka dokumentów, które chcemy wysłać. Z prawego menu wybieramy opcję Wyślij i klikamy pozycję Listownie. Pojawia się okno rejestrowania korespondencji wychodzącej papierowej, gdzie system pokazuje dokumenty wybrane w poprzednim kroku. Klikamy przycisk Dalej. W tym kroku wskazujemy odbiorców przesyłki. Mamy kilka opcji wskazania adresata. Listy seryjne są to wcześniej utworzone grupy listy adresatów. Uczestnicy. W tej zakładce pojawia się wybór adresatów będących stroną w sprawie. Wyszukaj. Ta funkcja umożliwia wyszukiwanie adresatów po wprowadzeniu fragmentu ich danych. Po wpisaniu kilku znaków system rozpocznie poszukiwania adresata pasującego do frazy. Ostatnio wybierani. System pokazuje listę adresatów, do których pracownik wysyłał pisma w ostatnim czasie. I wybrani. System pokazuje wszystkich tych adresatów, których wskazaliśmy, korzystając z wcześniejszych zakładek. Zanim przejdziemy dalej, pozwól na dwie uwagi. Pierwsza jest taka, że w systemie E Z D R P mamy możliwość włączenia funkcji ograniczenia widoczności kontaktów osób fizycznych. Jeśli ta funkcja jest włączona w Twojej instytucji, po wpisaniu do wyszukiwarki imienia czy nazwiska, wśród podpowiedzi mogą pojawić się kontakty, przy których będzie informacja, że nie masz do nich dostępu. Oznacza to, że nie masz uprawnień, żeby zobaczyć dane kontaktowe tych osób. Tym samym nie uda Ci się zarejestrować do nich korespondencji. Jeśli potrzebujesz wysłać na przykład list do osoby, której kontaktu nie widzisz, musisz poprosić administratora o nadanie takiego uprawnienia. Sytuacje te będą pewnie rzadkie. System bowiem domyślnie nadaje Ci uprawnienia do zobaczenia danych kontaktowych osób, których pisma przeszły przez Twoje konto w systemie. Druga uwaga jest taka, że możesz wysłać korespondencję do osoby, której dane są w bazie kontaktów. Jeśli nie znajdujesz takiej osoby w bazie, ktoś musi tam ją dodać. Pracownicy merytoryczni rzadko otrzymują uprawnienia do edycji bazy. Jeśli je masz, na tej karcie, którą teraz widzisz, dostępny jest przycisk Utwórz kontakt, który pozwala na dodanie nowego wpisu w bazie kontaktów. Jeśli takiego przycisku nie masz, musisz albo zdobyć odpowiednie uprawnienie, albo poprosić pracownika kancelarii o dodanie wpisu.
Wróćmy do naszej korespondencji. Po kliknięciu dalej przechodzimy do ustalenia szczegółów wysyłki. Jak widzisz, domyślnie zaznaczona jest opcja wysyłki drogą listowną, ale do wyboru masz także przesyłkę międzyresortową, odbiór osobisty lub za pośrednictwem gońca. Skupmy się na wysyłce tradycyjnej, najczęściej spotykanej w instytucji. W tym miejscu musimy określić operatora z rozwijalnej listy, rodzaj przesyłki, strefę przesyłki i ustalić, czy list ma być oznaczony jako priorytet. Możemy także uzupełnić informacje na wydruku koperty, na przykład dodać numer umowy albo określić zawartość przesyłki. Nie ma potrzeby w tym miejscu wpisywać, jakie dokumenty będą włożone do koperty, bo od ich zaznaczenia rozpoczęliśmy generowanie korespondencji. Jest to miejsce raczej do wpisania dodatkowych informacji. Całość zatwierdzamy przyciskiem Zapisz. W momencie kliknięcia tego przycisku korespondencja otrzymuje już numer R K W, czyli z rejestru korespondencji wychodzącej i status zarejestrowana. Na ekranie system wyświetla sekcję wydruki, w którym pojawiają się podglądy kopert lub etykiet. Prezentowany tu wybór zależy od tego, jakie formaty zdefiniował administrator w Twojej instytucji. Ponieważ wybrałem przesyłkę za zwrotnym potwierdzeniem odbioru, dostępny mam również wydruk Z P O. Wskazujemy rozmiar koperty, zaznaczamy go i klikamy przycisk Drukuj. W nowej karcie przeglądarki internetowej wyświetlony zostaje plik P D F, który możemy wydrukować.
Co zrobić, jeśli nie mam drukarki i nie mogę wydrukować koperty?
Może tak się zdarzyć, że na Twoim stanowisku pracy nie będziesz mieć możliwości wydrukowania koperty. Tę czynność może wykonać inny pracownik, na przykład kancelarii, który ma dostęp do zarejestrowanej korespondencji wychodzącej z zakładki Rejestry, Rejestr korespondencji wychodzącej. Przejdźmy tam na chwilę, żeby to pokazać. Po zaznaczeniu odpowiedniej przesyłki R K W w menu pojawi się funkcja Wydruk koperty. Wybieramy format koperty i klikamy przycisk Drukuj. Wróćmy do szczegółów naszej sprawy, z której wygenerowałem korespondencję, czyli do modułu sprawy w toku. Wygenerowanie korespondencji wychodzącej powoduje, że zmienia się kolor ikony statusu z literą W przy dokumentach, które zostały do tej wysyłki dołączone. Ikona ta jest aktywna, co oznacza, że możemy w nią kliknąć i wyświetlić szczegóły tej korespondencji. W dolnej zakładce wysyłki również odłożyła się o niej informacja. Możemy się tutaj dowiedzieć, jakie dokumenty chcemy wysłać w tej kopercie. Na razie nasza korespondencja ma status zarejestrowana, o czym świadczy także symbol w kolorze czerwonym. Z tego miejsca możemy także wydrukować kopertę, jeśli wcześniej tego nie zrobiliśmy. Możemy użyć ikony drukarki lub skorzystać z opcji Wydruk koperty.
Gdy pracownik kancelarii rozpocznie proces obsługi korespondencji, status wysyłki będzie się odpowiednio zmieniał. Najpierw zmieni status na przyjęta, oznaczony niebieską ikoną ze strzałką. Następnie zmieni status na wysłana, zielona ikona ze strzałką. W naszym przykładzie wygenerowaliśmy przesyłkę wraz ze zwrotnym potwierdzeniem odbioru. Gdy zwrotka wróci do naszej instytucji i zostanie zarejestrowana w kancelarii, stosowna informacja odłoży się również w tej zakładce. Obsłużymy tę sytuację poza ekranem, żeby pokazać jej efekt. Jeśli będziesz chciał uzyskać więcej informacji związanych z wysyłką, wystarczy, że klikniesz ikonę ze strzałką, a system wyświetli panel boczny ze szczegółami wysyłki. Podobnie zachowa się, gdy klikniesz ikonę dotyczącą Z P O. Dokładny przebieg obsługi korespondencji wychodzącej przez pracownika kancelarii omawiany jest na oddzielnym szkoleniu. Z akt sprawy mamy również możliwość wygenerowania tak zwanej wysyłki osobistej. Jest to sytuacja, kiedy umówiliśmy się z adresatem naszej korespondencji na osobisty odbiór w instytucji. W aktach sprawy wskazujemy dokument lub dokumenty, które będą zawartością przesyłki, a następnie wybieramy rozwijalną opcję Wyślij. Wskazujemy odbiorcę, przechodzimy do kolejnego okna i wskazujemy typ przesyłki, w tym przypadku odbiór osobisty. Następnie potwierdzamy poleceniem Zapisz. Kliknięcie tego przycisku oznaczy naszą przesyłkę jako wysłaną. Świadczy o tym zmiana koloru ikony statusu z literą W oraz informacja w zakładce wysyłki. Z tego miejsca, korzystając z ikony drukarki, wydrukujesz potwierdzenie odbioru przesyłki, które zainteresowany powinien Ci podpisać. Podpisany dokument zeskanuj i umieść w aktach sprawy jako dowód odbioru pisma przez odbiorcę. Ważne, aby wysyłkę z odbiorem osobistym generować w systemie dopiero gdy faktycznie jej adresat pojawi się w naszej instytucji. W momencie generowania wysyłki osobistej otrzymuje ona status wysłana, niezależnie od tego, czy odbiorca faktycznie odebrał przesyłkę. Takiej korespondencji nie można już anulować. W systemie jest również możliwość obsługi sytuacji, w której pracownik merytoryczny generuje korespondencję w lokalizacji, w której pracuje, a jej adresat odbiera w innej siedzibie instytucji. Obsługa tej funkcji wymaga odpowiedniego skonfigurowania podmiotu w systemie E Z D R P, nadania dodatkowych uprawnień przez administratora systemu oraz przypisania użytkowników do wybranych lokalizacji. Z punktu widzenia pracownika merytorycznego podczas generowania korespondencji będzie musiał wybrać opcję Odbiór osobisty w innej lokalizacji, wskazać właściwą siedzibę i planowany termin odbioru.
W systemie mamy możliwość przygotowania i wysłania korespondencji zbiorczej.
Czym jest wysyłka zbiorcza?
Wysyłka zbiorcza oznacza, że możemy wysłać kilka dokumentów z różnych spraw do tego samego adresata w jednej kopercie. W aktach sprawy zaznaczamy jeden lub kilka dokumentów, które chcemy wysłać. Z prawego menu klikamy opcję Wyślij i wybieramy pozycję zbiorczo. Pojawi się okno Rejestrowanie korespondencji wychodzącej zbiorczej, w którym automatycznie będą zaznaczone dokumenty przeznaczone do wysłania za pomocą tego typu wysyłki. Po kliknięciu przycisku Dalej wyświetli nam się kolejny widok, w którym zobaczysz trzy zakładki: Wyszukaj, Wyszukiwanie zaawansowane i Wybrani. W zakładce Wyszukaj dostępna jest wyszukiwarka, za pomocą której można znaleźć adresatów, którzy w bazie kontaktów wskazani są jako adresaci korespondencji zbiorczej. W zakładce Wyszukiwanie zaawansowane możesz przeszukać bazę adresatów, wykorzystując dokładne kryteria, takie jak na przykład kod pocztowy czy miejscowość. Kliknięcie kontaktu wyświetlonego na liście spowoduje przeniesienie go do zakładki Wybrani. Po kliknięciu przycisku Zapisz zarejestrowana korespondencja zbiorcza pojawi się w widoku sprawy w zakładce Wysyłki ze statusem Zarejestrowana, oznaczonym czerwoną ikoną ze strzałką. Zmieniające się statusy wysyłki możesz śledzić właśnie w tej zakładce. I przyszedł czas, aby powiedzieć kilka słów o e-doręczeniach. E-doręczenia to usługa, która umożliwia wysyłanie i odbieranie korespondencji elektronicznie z takim samym skutkiem jak wysyłka dokumentów listem poleconym za zwrotnym potwierdzeniem odbioru. Aby skorzystać z tej funkcji, w aktach sprawy zaznaczamy jeden lub kilka dokumentów, które chcemy wysłać. Z prawego menu klikamy znaną Ci już świetnie opcję Wyślij i klikamy e-doręczenia. Pojawia się okno Rejestrowanie korespondencji e-doręczenia, gdzie widoczne są dokumenty wskazane do wysłania, a obok ich nazw z prawej strony pojawiają się opcje wysyłki PURDE i PUCH. PURDE i PUCH to skróty nazw trybów wysyłki w e-doręczeniach. PURDE to publiczna usługa rejestrowanego doręczenia elektronicznego. PUCH to publiczna usługa hybrydowa. Szczegółowo zagadnienia związane z obsługą korespondencji za pomocą usługi e-doręczenia omawiamy w osobnym szkoleniu. Możliwość skorzystania z wysyłki za pomocą e-doręczeń wymaga posiadania odpowiedniego uprawnienia. W systemie E Z D R P masz również możliwość wysyłania korespondencji za pomocą systemu ePUAP. Po skonfigurowaniu konta z systemem E Z D R P nie będzie już potrzeby logowania się do ePUAP-u, aby odebrać lub wysłać korespondencję za pomocą tej platformy.
Kto może wysłać korespondencję za pomocą ePUAP-u?
System daje możliwość wysyłki ePUAP-u każdemu pracownikowi. Są tu pewne ograniczenia w tym zakresie, ale o tym za chwilę. Chcąc wysłać korespondencję przez ePUAP, musimy utworzyć pismo w wersji przeznaczonej do wysyłki elektronicznej, tak zwane e-pismo, które ma format X M L. To taki rodzaj elektronicznej koperty. Utworzenie koperty generowane jest tylko z poziomu sprawy. Funkcja jest umieszczona w aktach sprawy pod przyciskiem Dodaj. Po wyborze opcji e-pismo system wyświetla okno, w którym prosty kreator konfiguracji prowadzi nas przez kolejne etapy wymagane do utworzenia poprawnego formularza. W pierwszym kroku należy wybrać adresata lub zaznaczyć pole wyboru, w którym wskazujemy, że pismo ma nie zawierać danych adresata. Podanie informacji o adresacie lub ich brak nie ma w tym miejscu znaczenia przy późniejszej wysyłce e-pisma. Jest to wybór, który ma za zadanie uzupełnienie danych adresowych w samym e-piśmie. Adresata wybieramy z zakładki Uczestnicy lub wyszukujemy go w bazie kontaktów poprzez wpisanie fragmentu lub całości jego imienia, nazwiska, nazwy lub miejscowości. Po uzupełnieniu danych adresata należy kliknąć przycisk Dalej i przejść do kolejnego kroku. Następnie musimy podać tytuł i nazwę pisma, jego rodzaj oraz wpisać treść. Wymagane jest uzupełnienie wszystkich pól. Zawartość pola treść będzie treścią pisma przewodniego tworzonego e-pisma. Nazwa jest daną, która stanie się tytułem dokumentu w aktach naszej sprawy. Po naciśnięciu przycisku Dalej system przeniesie nas do widoku z możliwością dołączenia dokumentów. System wskaże dokumenty z akt sprawy, a to my zdecydujemy, które mają zostać załączone do e-pisma. Wskazanie i zatwierdzenie załączników spowoduje przejście do ostatniego kroku, wyboru rodzaju podpisu, którym zostanie opatrzony przygotowany plik X M L. W tym miejscu można zadeklarować brak podpisu, na przykład w sytuacji, gdy ktoś inny będzie podpisywał e-pismo. Utworzony plik można przekazać do podpisu innej osobie, wystawiając jej zadanie do akceptacji lub podpisu. Jeśli użytkownik posiada uprawnienie do podpisywania i skonfigurowany podpis, może samodzielnie podpisać dokument. W tym celu skorzysta z funkcji Podpisz dostępnej w menu kontekstowym po zaznaczeniu pliku X M L. Można również wybrać podpisanie pisma za pomocą profilu zaufanego pracownika. Wówczas po zapisaniu system przeniesie użytkownika na stronę p z kropka gov kropka p l. Warto zapamiętać, że przed wysłaniem e-pisma powinno ono zostać podpisane. Wyjątkiem jest sytuacja, gdy użytkownik systemu E Z D R P posiada uprawnienie, które pozwala na wysyłkę przez ePUAP bez podpisywania pliku X M L. Uprawnienie to dotyczy jednak jedynie korespondencji wysyłanej do podmiotu publicznego. W przypadku wysyłki do osób fizycznych podpisanie e-pisma nadal jest konieczne.
Czy podpisanie koperty w formacie X M L oznacza podpisanie załączników?
Nie, podpisanie koperty nie oznacza podpisania dokumentów, które są w niej umieszczone jako załączniki. Jeśli załączniki powinny być podpisane, należy zrobić to przed utworzeniem e-pisma. Dopiero w drugim kroku wskazać podpisane pliki jako załączniki do tworzonej koperty X M L. Po kliknięciu tytułu e-pisma na ekranie wyświetlony zostaje jego podgląd, a plik automatycznie wyeksportuje się do formatu P D F. W razie konieczności wprowadzenia zmian w przygotowanym e-piśmie należy zaznaczyć pole wyboru przy dokumencie i z prawego menu wybrać opcję Edycja e-pisma. W naszym scenariuszu dokument został już podpisany. Teraz podpisany plik można wysłać za pomocą platformy ePUAP. W tym celu z prawego menu wybieramy funkcję Wyślij, a następnie pozycję ePUAP. Zwróć uwagę, że dla pliku X M L jest to jedyna dostępna forma wysyłki. System wyświetla okno Rejestrowanie korespondencji wychodzącej ePUAP. W widoku automatycznie pojawia się wybrany plik w postaci załącznika. Aby przejść do kolejnego etapu, należy kliknąć Dalej. W drugim kroku należy wskazać adresata. Możesz go wybrać za pomocą jednej z czterech zakładek. W zakładce Wyszukaj wpisujemy fragment imienia lub nazwiska, aby wybrać adresata z bazy. W zakładce Listy seryjne możesz wskazać zdefiniowaną wcześniej grupę odbiorców. W zakładce Uczestnicy możesz wskazać kogoś z listy osób powiązanych ze sprawą. Dostępna jest także wyszukiwarka zaawansowana, która wyszukuje kontakt dokładnie po wpisanej frazie. Aby zakończyć proces wysyłki, należy kliknąć przycisk Wyślij. Okno rejestrowania korespondencji wychodzącej ePUAP zostanie zamknięte. Jeśli wszystkie czynności zostały wykonane poprawnie, przy wysłanej pozycji w aktach sprawy pojawi się aktywna ikona statusu wysyłki z literą W. Jeśli czynność nie powiedzie się, na ekranie wyświetlony zostanie komunikat z informacją o rodzaju błędu. Kliknięcie ikony statusu z literą W wyświetli panel ze szczegółową informacją dotyczącą wysyłki. Dodatkowo przesyłka pojawi się w sekcji Wysyłki. Zwrotne poświadczenie w postaci U P P czy U P D zostanie dołączone do dokumentu. W przypadku U P P nastąpi to automatycznie. Na U P D trzeba oczywiście poczekać. Po ich pojawieniu się kliknięcie U P P lub U P D wygeneruje podgląd dokumentu. System E Z D R P umożliwia wysyłkę wiadomości e-mail bezpośrednio z akt sprawy. Będąc w aktach sprawy, zaznaczamy dokumenty, które chcemy dodać jako załącznik do wiadomości elektronicznej. Z prawej strony ekranu pojawia się menu, w którym należy kliknąć opcję Wyślij i wskazać pozycję pocztą elektroniczną.
System przeniesie nas do widoku Wysyłka e-mail, w którym wypełniamy obowiązkowe pola. W polu do wyszukujemy adres e-mail z bazy adresatów. D W i U D W to opcjonalne pola, gdzie możesz wskazać dodatkowych odbiorców. W przypadku U D W kopia wiadomości wysyłana jest do ukrytego użytkownika, a główny adresat nie widzi adresu dodanego w polu. Tytuł tu system automatycznie dodaje znak sprawy, ale możemy go edytować. Pole treść wpisujemy w nim tekst, który będzie treścią wiadomości. Podczas tworzenia treści wiadomości możesz sformatować tekst, dodając pogrubienia, kursywę czy nagłówki. Możemy również skorzystać z szablonu podpisu e-mail, w którym będzie już przygotowana treść. To przydatna opcja na przykład wtedy, gdy do każdej wiadomości chcemy dołączyć klauzulę RODO. Treść tego szablonu możesz zdefiniować po wybraniu pozycji ustawienia w profilu użytkownika. Po wypełnieniu pól należy kliknąć Wyślij. Wysłana wiadomość zostanie automatycznie dodana do akt sprawy. Kliknięcie jej nazwy spowoduje pobranie pliku z rozszerzeniem E M L, który można odczytać przy użyciu programu pocztowego. Można też zmienić nazwę wiadomości, zaznaczając pole wyboru przy dotychczasowej nazwie i wybierając w prawym menu funkcję Zmień nazwę. Pamiętaj, że wysyłka e-maila z systemu jest działaniem jednokierunkowym. Jeśli odbiorca Twojej wiadomości wybierze opcję Odpowiedz, e-mail nie dotrze do systemu. E Z D R P nie zastępuje funkcji programu pocztowego, dlatego do każdego e-maila warto dołączyć informację, na jaki adres mailowy należy przesłać odpowiedź, jeśli takiej się spodziewamy. Spójrzmy na zakładkę wysyłki. Wygenerowana korespondencja znajdzie się w widoku sprawy. Po kliknięciu zakładki, a następnie symbolu rozwijania przy dacie wysyłki, wyświetli się nadany numer R K W, czyli numeru w rejestrze korespondencji wychodzącej.
Czy korzystając z systemu należy unikać wysyłania maili z własnej skrzynki pocztowej?
Nie, nadal możesz korzystać z własnej imiennej poczty e-mail, a nawet należy to robić. System E Z D R P umożliwia rejestrację korespondencji e-mailowej wysłanej poza E Z D z dowolnego programu pocztowego. Jeśli e-mail został wysłany z Twojej skrzynki, ale uważasz, że ma on istotne znaczenie dla sprawy i fakt jego wysłania powinien zostać w niej odnotowany, zarejestruj tę wiadomość w R K W, czyli w rejestrze korespondencji wychodzącej. Aby skorzystać z tej opcji, najpierw wybierz wysłaną wiadomość e-mail w poczcie elektronicznej i zapisz w dowolnej lokalizacji na dysku Twojego komputera. Korzystając z przycisku Dodaj w aktach sprawy, dołączamy do akt zapisaną wcześniej wiadomość. Plik musi być zapisany z oryginalnym rozszerzeniem M S G lub E M L. Następnie w aktach sprawy zaznaczamy pole wyboru przy dodanym pliku i w prawym menu klikamy opcję Rejestruj w R K W, e-mail wysłany poza E Z D.
System przeniesie nas do widoku Rejestrowanie korespondencji wychodzącej e-mail, gdzie dodany plik będzie już zaznaczony. Po kliknięciu przycisku Dalej pojawią się dwa pola, których uzupełnienie jest obowiązkowe. Odbiorca. Należy wyszukać odbiorcę z bazy adresatów i data wysyłki. Należy podać termin rzeczywistej wysyłki ze skrzynki pocztowej. Po wypełnieniu pól w widoku Rejestrowanie korespondencji wychodzącej e-mail i zatwierdzeniu ich przyciskiem Zapisz, informacja o wysyłce, statusie i rejestrze korespondencji wychodzącej, a więc R K W, pojawi się w zakładce Wysyłki widocznej w szczegółach sprawy. Jak widzisz, system E Z D R P daje nam możliwość generowania korespondencji wychodzącej na różne sposoby, zarówno tradycyjnie, w formie papierowej, jak i elektronicznie. Integracja systemu z ePUAP-em i e-doręczeniami dodatkowo ułatwia pracownikowi merytorycznemu korzystanie z wysyłki elektronicznej. Wszystkie omówione wysyłki są dostępne zarówno dla spraw prowadzonych elektronicznie, jak i papierowo.